Moim gościem jest dzisiaj ekspert marki Sisley Anna Wierzbowska.
Witam Cię serdecznie i Was.
Aniu, powiedz mi proszę, biorąc pod uwagę to, że w, w szczególności w sezonie właśnie wiosenno-letnim bardzo mocno jest taki pożądany efekt świetlistej, odmłodzonej, wypoczętej skóry. Jaką odpowiedź ma na to marka Sisley?
Właśnie ta świetlistość, wypoczęta cera to główny obiekt pożądania, który chcemy uzyskać na swojej cerze. Patrząc na filozofię marki Sisley, podąża za tym, żeby działać zgodnie z fizjologią skóry, więc chcemy stymulować naturalnie tą skórę do tego naturalnego blasku, nie dodawać jej niczego sztucznego z zewnątrz. No i patrząc na fitokosmetologię i bogactwo składników aktywnych w linii z czarną różą Baccarat, mamy idealną odpowiedź na tą świetlistość naszej cery.
To w takim razie odkryj przed nami, co kryje wyjątkowego właśnie ta linia.
Przede wszystkim tajemniczy składnik, czarną różę Baccarat, która pochodzi z La Maison Meilland, to róża hybrydowa, która no, daje cudowne właściwości pielęgnacyjne i pod taką subtelną i pozorną delikatnością róży kryje się mnóstwo składników pielęgnacyjnych.
A może coś więcej opowiesz nam w takim razie o tych składnikach?
No właśnie, czarna róża Baccarat jest zbierana tylko o poranku, kiedy ma około czterdziestu płatków i daje nam wówczas najwięcej antyoksydantów, najdrogocenniejszych składników aktywnych, które właśnie tą świetlistość przywracają.
No dobrze, mówimy o linii, więc może przybliż nam, jaki rytuał pielęgnacyjny jako marka Sisley właśnie w, w tej linii oferujecie, aby osiągnąć ten przepiękny efekt na skórze.
No i właśnie, tu wspaniała w Sisleyu jest różnorodność, bo produkty z czarną różą Baccarat, pomimo tego, że chcemy przywracać świetlistość, możemy dopasować do każdego rodzaju skóry. Jeżeli twoja skóra jest sucha, cały rytuał możesz rozpocząć od olejku z czarną różą Baccarat. Wówczas ta oleista konsystencja zabezpieczy twój płaszcz lipidowy i da ci efekt takiego nasycenia odżywieniem również. No i to pożądane rozświetlenie. Później możesz kontynuować z kremem z czarną różą Baccarat, który w zasadzie jest fenomenalny. Dlaczego? Łączy w sobie dwa ekstrakty. Ekstrakt wodny i oleisty z czarnej róży Baccarat. On przechodzi taką transformację konsystencji na skórze. Sama nazwa Bon en eau, balsam w wodzie, mówi, że zatapiamy się w no, pielęgnacyjnym, wodnym, nawilżającym niebie.
No tutaj zdecydowanie ta formuła jest naprawdę luksusowa i jest to odczuwalne przy samej aplikacji. Właśnie to, jak ona się pięknie wtapia w skórę, jak się dosłownie rozpływa na skórze, daje maksymalny efekt ukojenia.
Mhm.
Moja skóra też jest bardzo sucha, więc to jest idealna odpowiedź dla mnie.
Mhm.
I zaskoczyłaś mnie e, tym połączeniem, bo zazwyczaj byłam przyzwyczajona do tego, że olejek stosuję na koniec, jako domknięcie tej pielęgnacji i obawiałam się, że tutaj rozpoczynam e, tą rutynę właśnie od, od tego produktu, ale naprawdę e, przepięknie to się wtapia w skórę.
Mhm. No muszę powiedzieć, że efekt jest
Od razu widoczny.
od razu widoczny, spektakularny. No i właśnie ta świetlistość skóry wynika również z tego, że zastosowaliśmy tutaj ekstrakt z hibiskusa, który w naturalny sposób powoduje taką delikatną eksfoliację, czyli złuszczanie naskórka.
Mhm. No i właśnie to jednoczesne złuszczenie i dostarczenie tych składników aktywnych to jest chyba najlepsze, co możemy dać, bo po prostu zwyczajnie ta skóra te składniki jeszcze mocniej absorbuje i dzięki temu ta pielęgnacja bardziej efektywnie działa, także tutaj świetnie.
Dokładnie. Widzimy połączenie tych dwóch produktów, które działają ze sobą w synergii. Składniki aktywne fantastycznie się dopełniają. No i ten efekt od razu widzimy na skórze po pierwszej aplikacji. Wyobraź sobie, co jest po jednym miesiącu.
No, ja jestem naprawdę bardzo ciekawa, a powiedz mi, czym właśnie możemy jeszcze wzbogacić tą naszą rutynę, żeby ten efekt był bardziej globalny, jeszcze bardziej zaskakujący.
No, oprócz tego, że pielęgnujemy swoją skórę twarzy, szyi, dekoltu, no, musimy zadbać o tą najdelikatniejszą część, czyli o skórę w, wokół oczu. Tutaj czarna róża kryje swoje sekrety z delikatną bardzo konsystencją.
Mhm.
Pozwolę sobie użyć tą delikatną ceramiczną końcówkę, która chłodzi okolice oczu i możemy ją wykorzystać w wykonaniu masażu.
Mhm.
No, masaż okolicy oka jest niezwykle istotny, bo chcemy pobudzać te bardzo silne mięśnie i wygładzać tą skórę dzięki temu, pomagając pielęgnacji w działaniu.
Powiem Ci szczerze, że ten temat jest mi naprawdę bardzo bliski i ja bardzo borykam się z wszelkimi właśnie takimi oznakami zmęczenia i opuchnięcia.
Mhm.
Nadmiar wody zbiera mi się też właśnie pod oczami. Dlatego cenne dla mnie będą też wskazówki co do na przykład gestów aplikacji.
Te wskazówki dotyczące aplikacji są niezwykle ważne, ponieważ tak jak w pielęgnacji Sisley dążymy do tego, żeby działała zgodnie z fizjologią skóry i wykorzystywała najlepsze, co można ze składników aktywnych, tak Metody aplikacji stymulują nasz naturalny układ chłonny i możemy dzięki temu właśnie odprowadzić chłonkę z odpowiednich miejsc. Do tego możemy użyć ruchów wygładzających od wewnętrznego kącika ku zewnętrznemu. Następnie delikatne ruchy pobudzające ku górze, a później właśnie ten ruch drenujący, który jest kluczowy, wykonując delikatne uciski i przeprowadzające chłonkę ku zewnętrznemu kącikowi i wygładzanie.
No powiem Ci, że jestem wdzięczna, że mamy to na filmie, bo będę sobie teraz <laughs> codziennie po prostu puszczać ten odcinek i razem z Tobą wykonywać ten masaż.
Zobowiązuję się do tego, że też będę rano to robiła, bo czasami trudno znaleźć na to chwilę, ale warto, naprawdę warto.
No dobrze, to powiedz mi jeszcze, może zdradzisz jakiś sekret odnośnie takiego chyba jednego z najbardziej kultowych produktów tej linii, bo ja widzę już, że on tam stoi i go <laughs> bardzo dobrze znam, ale jestem ciekawa, co Ty jako ekspert jesteś w stanie jeszcze dodatkowo nam dodać na temat maski z tej linii.
No właśnie. Rozumiem, że mówisz o masce z czarną różą Baccarat. Wyjątkowo napinająca, wypełniająca y, maska, która daje natychmiastowe efekty. Tutaj w kuluarach sobie rozmawiałyśmy o tym, jak ona działa i muszę przyznać, że z każdą dekadą kocham ją coraz bardziej.
Dokładnie, jest to produkt, który zaskakuje nas i odkrywamy go na nowo, tak naprawdę z procesami, które postępują na naszej skórze. Także myślę, że to jest idealna propozycja dla tych, którzy jeszcze tej linii nie znają i chcieliby rozpocząć właśnie przygodę z, z linią z czarną różą.
Muszę przyznać, że pierwsza randka z tym produktem kończy się dożywotnią miłością i chyba nie ma takiej osoby, która mogłaby powiedzieć, że ta maska nie spełnia oczekiwań. Jest fantastyczna. Po aplikacji dziesięciominutowej widzimy, jak ta skóra żyje, tak jakbyśmy przeszły się um, brzegiem morza, um, skóra jest dotleniona, no i przede wszystkim te spektakularne efekty widać od razu. A propos tego morza, to myślę od razu o takim tajemniczym składniku, który jest również w tym produkcie, czyli alga Padina pavonica, nasz emblematyczny też składnik aktywny, który stymuluje produkcję glikozaminoglikanów, czyli tych odpowiedzialnych za produkcję naszego naturalnego kwasu hialuronowego w skórze, tego naturalnego wypełniacza, nawilżacza.
No i właśnie, tutaj cofamy się do tego, co powiedziałam na początku. Marka Sisley działa zgodnie z fizjologią skóry. No i właśnie, chce pobudzać te naturalne mechanizmy, naturalne procesy, które z biegiem czasu, z biegiem lat niestety się wyciszają, troszeczkę rozleniwiają, a Sisley je z powrotem pobudza, dlatego ta skóra jest świetlista. Z każdym kolejnym rokiem naszego życia również zachowuje tą młodość.
Aniu, powiem Ci, że y, muszę Ci ogromnie podziękować za to, że rozkochałaś nas dosłownie w marce Sisley i y, w tej linii. Ja jestem naprawdę rozochocona do tego, żeby te produkty przetestować właśnie długofalowo, bo już te efekty, które y, zauważyłam y, podczas pierwszej aplikacji, mnie zaskoczyły. Także dziękuję Ci bardzo za Twoją wiedzę i poświęcony dla nas czas.
Mhm. Dziękuję serdecznie i zapraszam do świata Sisley Paris.